15 lipca 1099 roku krzyżowcy weszli do Jerozolimy. To, co nastąpiło potem, jeden z ocalałych muzułmanów opisał tak. Krew sięgała kolan jeźdźców. W meczecie Al-Aksa zabito 40 tysięcy. Żydzi zostali spaleni żywcem w synagodze. Nawet zwierzęta nie ocalały. Krzyżowcy sami pisali do papieża z dumą: jeśli chcecie wiedzieć, co zrobiliśmy z wrogami, wiedzcie, że w portyku Salomona i w świątyni nasi jeźdźcy jechali we krwi Saracenów po kolana koni. To był szczyt pierwszej krucjaty, świętej wojny o grób pański. Ale czy naprawdę chodziło o religię? Czy może pod płaszczykiem pobożności kryła się najbardziej cyniczna gra o władzę, ziemię i złoto, jaką znał średniowieczny świat? 27 listopada 1095 roku w Clermont we Francji papież Urban II wygłosił kazanie, które zmieniło historię. Ale co dokładnie powiedział? Nie wiemy. Mamy 5 różnych relacji, każda inna. Według jednej mówił o torturach chrześcijańskich pielgrzymów. Według innej o splugawieniu grobu pańskiego. Według trzeciej obiecał, że każdy, kto zginie w krucjacie, pójdzie prosto do raju. To ostatnie było rewolucyjne. Zabijanie w imię Chrystusa miało być drogą do zbawienia. Pacyfistyczny Jezus z Ewangelii został zastąpiony Chrystusem wojownikiem. Ale spójrzmy na kontekst. Europa Zachodnia w końcu XI wieku pękała w szwach. System primogenitury oznaczał, że tylko najstarszy syn dziedziczył ziemię. Tysiące młodszych synów szlacheckich było rycerzami bez ziemi, bez przyszłości, szukającymi okazji do wzbogacenia się. Francja była przeludniona, ziemia wyczerpana, głód powracał co kilka lat. Urban II, Francuz z pochodzenia, doskonale to wiedział. Krucjata była wentylem bezpieczeństwa, sposób na pozbycie się nadmiaru agresywnych, uzbrojonych mężczyzn. Oficjalnym powodem była prośba cesarza bizantyjskiego Aleksego Komnena o pomoc przeciwko Turkom seldżuckim. Ale Aleksy prosił o kilka tysięcy najemników, nie o 100-tysięczną armię fanatyków religijnych. Gdy zobaczył, co nadciąga, hordę głodnych ziemi baronów z zachodu, przeraził się. Kazał im wszystkim przysięgać, że oddadzą mu wszystkie zdobyte ziemie. Przysięgali i łamali przysięgi, gdy tylko przekroczyli Bosfor. Pierwsza fala nie była nawet armią. Piotr Pustelnik, charyzmatyczny kaznodzieja, poprowadził 40 tysięcy chłopów, kobiet i dzieci przez Europę. Po drodze wymordowali tysiące Żydów w Nadrenii. Dlaczego iść zabijać niewiernych w Ziemi Świętej, gdy mamy ich tutaj? Pytali. W Kolonii, Moguncji, Wormacji płonęły synagogi. To była pierwsza masowa rzeź Żydów w Europie 500 lat przed Holokaustem. Papież potępił mordy. Krzyżowcy zignorowali papieża.
Gdy prawdziwa armia krzyżowców dotarła pod Antiochię, okazało się, że zdobycie miasta to nie kwestia wiary, ale oblężniczej inżynierii. Oblężenie trwało 8 miesięcy. Głód był tak straszny, że krzyżowcy jedli szczury, psy, a według niektórych relacji także ciała poległych muzułmanów. Radulf z Caen pisał: dorosłych pogan gotowali w garnkach, dzieci nabijali na rożna. Może to propaganda, może prawda. Jedno jest pewne, romantyczny obraz rycerza krzyżowca rozpada się przy pierwszym kontakcie z rzeczywistością. Antiochia padła dzięki zdradzie. Armeński chrześcijanin Firuz, którego żonę uwiódł turecki dowódca, otworzył bramę. Krzyżowcy wdarli się do miasta i urządzili rzeź. Ale zaraz potem sami zostali oblężeni przez armię Kerbogi z Mosulu. Sytuacja była beznadziejna. I wtedy wydarzył się cud. Chłop prowansalski Peter Bartolomew ogłosił, że święty Andrzej ukazał mu się we śnie i wskazał miejsce, gdzie zakopana jest święta lanca, która przebiła bok Chrystusa. Kopali w katedrze. Znaleźli kawałek żelaza. Cud. Morale wzrosło. Krzyżowcy wyszli z miasta i pokonali Kerbogę. Sceptycy twierdzili, że Peter sam zakopał lancę. Został poddany próbie ognia, by udowodnić prawdę. Zmarł z oparzeń. Ale lanca już spełniła swoją rolę. Prawdziwym zwycięzcą pierwszej krucjaty nie był żaden z wielkich baronów. Był nim Baldwin z Boulogne, młodszy brat Gotfryda. Zamiast iść na Jerozolimę, skręcił do Edessy, bogatego ormiańskiego miasta. Miejscowy władca Toros nie miał syna. Baldwin przekonał go, by go adoptował według dziwnego ormiańskiego rytuału. Obaj mężczyźni rozebrali się do pasa, Toros włożył koszulę, Baldwin wślizgnął się pod nią, przytulił się do przybranego ojca, potem zrobili to samo z żoną Torosa. 2 tygodnie później Toros został zamordowany przez tłum. Baldwin, zaskoczony i zasmucony oczywiście, został władcą Edessy, pierwszego państwa krzyżowców. Bohemund z Tarentu zatrzymał Antiochię dla siebie, łamiąc przysięgę daną Aleksemu. Raymond z Tuluzy wziął Trypolis. Gottfried z Bouillon został obrońcą grobu świętego w Jerozolimie, odmówił tytułu króla, mówiąc, że nie będzie nosił korony ze złota tam, gdzie Chrystus nosił cierniową. Piękny gest, ale jego następca Baldwin nie miał takich skrupułów. Koronował się królem Jerozolimy w Betlejem, w Boże Narodzenie 1100 roku. Państwa krzyżowców były dziwną hybrydą. Frankońscy baronowie rządzili arabskimi chłopami, greccy i ormiańscy chrześcijanie byli obywatelami drugiej kategorii. Włoscy kupcy kontrolowali handel. Krzyżowcy przejęli lokalną administrację, system podatkowy, nawet haremy.
Usama ibn Munkis, arabski arystokrata, opisywał z rozbawieniem, jak Frankowie, którzy przybyli zbawić chrześcijaństwo, nie znali podstaw swojej religii. Jeden rycerz pokazywał mu ikonę Matki Boskiej z dzieciątkiem, mówiąc, to jest Bóg, gdy był mały. Druga krucjata była totalną klęską. Ludwik VII z Francji i Konrad III z Niemiec, dwa najpotężniejsze królestwa Europy, wyruszyły z ogromnymi armiami. Obie zostały zniszczone w Anatolii, z głodu, pragnienia i tureckich strzał. Próba odbicia Damaszku skończyła się fiaskiem. Eleanor Akwitańska, żona Ludwika, romansowała ze swoim wujem Raimondem z Antiochii. Krucjata rozpadła się w atmosferze skandalu i wzajemnych oskarżeń. Saladin, kurdyjski sułtan, który zjednoczył Egipt i Syrię, był wszystkim, czym krzyżowcy nie byli. Wykształcony, tolerancyjny, honorowy. Gdy odbił Jerozolimę w 1187 roku, nie urządził rzezi. Pozwolił chrześcijanom wykupić się z niewoli. Biednym darował okup. Gdy Richard Lwie Serce zachorował podczas trzeciej krucjaty, Saladin przysłał mu swojego lekarza i lud z gór Libanu. To muzułmanin uczył chrześcijan chrześcijańskiego miłosierdzia. Trzecia krucjata to pojedynek gigantów. Richard Lwi Serce kontra Saladin. Richard był maszyną do zabijania, legendą już za życia. Pod Arsuf poprowadził szarżę, która zmiażdżyła armię Saladina. Ale nie mógł zdobyć Jerozolimy. Saladin stosował taktykę spalonej ziemi. Richard doszedł na odległość 12 mil od świętego miasta. Mógł je zobaczyć, ale zasłonił oczy, mówiąc, że nie jest godny patrzeć na miasto, którego nie może zdobyć. Zawarli rozejm. Chrześcijanie zatrzymali pas wybrzeża, muzułmanie Jerozolimę. Czwarta krucjata to apogeum hipokryzji. Wenecjanie przekonali krzyżowców, by zamiast do Ziemi Świętej popłynęli do Konstantynopola. W 1204 roku zdobyli i złupili największe chrześcijańskie miasto świata. Gwałcili zakonnice w Hagia Sofia. Topili relikwie, by wydobyć złoto. Papież Innocenty III był wściekły, ale było za późno. Bizantyjskie imperium nigdy się nie podniosło. Krucjata przeciwko niewiernym stała się grabieżą współwyznawców. A potem był horror krucjaty dziecięcej 1212 roku. Stefan z Cloyes, dwunastoletni pasterz, twierdził, że Chrystus kazał mu poprowadzić dzieci do Ziemi Świętej. Morze miało się rozstąpić. 30 tysięcy dzieci dotarło do Marsylii. Morze się nie rozstąpiło. Kupcy zaoferowali darmowy transport, załadowali dzieci na statki i sprzedali jako niewolników w Aleksandrii. Z 30 tysięcy wróciło może kilkudziesięciu. Ale największą ironią krucjat jest to, co przyniosły Europie. Nie Jerozolimę, ta pozostała muzułmańska przez większość czasu.
Przyniosły cukier, jedwab, przyprawy, algebrę, alchemię, astronomię. Wszystkie te słowa zaczynające się na al są arabskie. Przyniosły Arystotelesa, którego dzieła zachowały się tylko po arabsku. Uniwersytety, szpitale, bankowość, wszystko podpatrzone na wschodzie. Krucjaty, które miały zniszczyć islam, wzbogaciły Europę islamską wiedzą. Zakon templariuszy, stworzony by chronić pielgrzymów, stał się pierwszą międzynarodową korporacją finansową. Templariusze wynaleźli czeki podróżne, kredyty, system bankowy. Stali się tak bogaci, że królowie zaciągali u nich pożyczki. Filip Piękny spalił ich na stosie w 1307 roku. Nie za herezję, za długi, których nie chciał spłacić. Królestwo Jerozolimskie przetrwało 88 lat. Inne państwa krzyżowców dłużej, ale wszystkie upadły. Akka, ostatnia twierdza, padła w 1291 roku. Obrońcy walczyli do końca. Gdy mury runęły, templariusze i joannici stanęli w wąskim przejściu, powstrzymując muzułmanów, by cywile mogli uciec na statki. Zginęli do ostatniego. To był koniec. 200 lat wojen o Ziemię Świętą skończyło się klęską. Ile ofiar? Historycy szacują od 1 do 3 milionów. Większość to cywile, muzułmanie, Żydzi, wschodni chrześcijanie. Zabici nie w wielkich bitwach, ale w rzezi miast, epidemiach, głodzie. Za co? Za Jerozolimę, która i tak wróciła do muzułmanów? Za relikwie, które były podróbkami? Za grzechy, które można było odkupić modlitwą? A może krucjaty nigdy nie były o religię? Może były o to, co wszystkie wojny, o ziemię, władzę, bogactwo. Urban II chciał zjednoczyć Europę pod swoim przywództwem. Baronowie chcieli ziem i łupów. Wenecja i Genua monopolu handlowego. Królowie chwały. Tylko zwykli ludzie wierzyli, że idą po zbawienie. I to oni płacili najwyższą cenę. Dziś w Jerozolimie, przy grobie pańskim, kustoszami są muzułmanie. Rodzina Nusejbech trzyma klucze od 1300 lat. Chrześcijanie różnych wyznań biją się o każdy metr świątyni. W 2002 roku ormiańscy i greccy mnisi pobili się miotłami o to, kto ma prawo zamiatać dach. Może Saladin miał rację, oddając klucze muzułmanom. Wiedział, że chrześcijanie nigdy się nie pogodzą między sobą. Jeśli ta opowieść o wojnach, które miały być święte, a były nazbyt ludzkie, skłoniła was do refleksji, podzielcie się przemyśleniami. Czy religia może usprawiedliwiać przemoc? Czy krucjaty były zderzeniem cywilizacji, czy cyniczną grą o władzę? Subskrybujcie kanał, by odkrywać więcej prawd historii, które podważają mity i legendy. Bo krucjaty uczą nas, że najbardziej niebezpieczne wojny to te, w których wierzymy, że Bóg jest po naszej stronie.